Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, witamy. Tutaj jest nasz działacz z dawnych czasów i ja też na tej stoczni w, w ramach, no, byłem przywódcą strajku w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym MEPROZET w Gdańsku i potem Solidarność Rolników Indywidualnych właśnie ja tworzyłem.
Pamiętam.
Pierwszy, ten, zostałem sekretarzem na województwo pomorskie z Gabrielem Janowskim, to też mój dobry przyjaciel. Witam. I chciałem za-, zapytać się, bo dzisiaj mamy czterdziestą rocznicę tych wydarzeń. Jak po tych czterdziestu latach można przejść, ocenić to, czy, czy wszystko było dobrze, co było źle?
Jezus.
I takie, takie pytanie, trudne.
Dobrze, nie jesteśmy, nie jesteśmy w stanie tutaj napisać książki.
No ja wiem, ale, ale tak pokrótce.
No, zaczęło się pięknie, prawda? Zaczęło się od, od wielkiego historycznego sukcesu, nieporównywalne z żadnym innym wydarzeniem wcześniejszym w historii komunizmu, bo to było w istocie rozbicie komunizmu, upokorzenie komunistów. Oni to bardzo boleśnie odczuli, no i zemścili się wkrótce potem, prawda, mordując Solidarność, napadając na nas, więzie, rozstrzeliwując, zamykając w więzieniach. No ale komunizm się rozpadł, komunizm upadł i odzyskał...
Czy do końca?
No właśnie.
Pytanie.
Upadł rzeczywiście system, jako system no, własności państwowej, prawda, upadł, ale potworzy, powstało coś potwornego, gdy postkomunizm, który no, dzisiaj wiemy, że w Chinach odnosi sukcesy, gdzie komuniści nadal rządzą, mimo gospodarki rynkowej, prawda? No i, i, i ten rynek, ta gospodarka rynkowa stała się jakimś nowym bożyszczem, dla którego myśmy powinni, wtedy mówiono, powinniśmy poświęcić idei wolności, demokracji, które, o które w sierpniu tutaj przecież, przecież walczyliśmy. No, długa była walka, były takie momenty mobilizacji i wydawało się, że, że, że już jesteśmy niedaleko, jak powstanie rządu Jana Olszewskiego, pierwszego, pierwszego wyłonionego w demokratycznych wyborach rządu Rzeczpospolitej.
Nocna zmiana nastąpiła.
No ale w, po pół roku przyszła właśnie nocna zmiana i, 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 i ludzie, ludzie Służby Bezpieczeństwa i ludzie związani agenturalnie czy, czy interesami z komunistami, no obalili ten rząd i sytuacja wróciła. No, postkomunizm zwyciężył. Później były przecież rządy S L D, prawda, Millera, Cimoszewicza, ludzi zasłużonych dla, dla systemu komunistycznego, ludzi zasłużonych dla walki z Solidarnością. No to oni sprawowali władzę. Oleksy, prawda, prezydentem na dziesięć lat został komunista, Funkcjonariusz stanu wojennego Kwaśniewski. No wydawało się, że, że z marzenia o niepodległości nic nie będzie, że zostały jakieś, jakieś zgliszcza.
Namiastki.
Tak, no ale no później był A W S, rzeczy się zmieniały. W końcu dwa tysiące piętnasty rok i od pięciu lat zaczynamy robić to, o czym marzyliśmy, że natychmiast po odzyskaniu wolności będzie, będzie wolna Polska, będzie niepodległość, będzie umacnianie bezpieczeństwa narodowego, będą właśnie oderwanie się od, od zależności energetycznej.
Będziemy, będziemy robić.
No wszystkie te rzeczy, które się dzisiaj dzieją. No, długo trzeba było czekać, ale w końcu mamy to, o czym marzyliśmy.
Jesteśmy dzisiaj. Dzisiaj Lech Wałęsa tam na scenie wypowiadał się, że no, na, nastąpiła przemiana wtedy, bo się dogadali ci prześladowcy z tymi, których prześladowali i tak to do dzisiaj podobno według niego trwa, ale jeszcze tutaj dodam. Ja pamiętam ten moment, kiedy tu na sali B H P byłem jako delegat swojego zakładu pracy M P Z u, kiedy Wałęsa poddał strajk i podpisał z Gniechem porozumienie, że stoczniowcy dostaną pieniądze większe i pomnik powstanie, natomiast wszystkie zakłady inne by nic nie dostały. I wtedy myśmy tutaj jako to, to forum tych, tych zakładów pracy przegłosowali i odwołaliśmy Lecha Wałęsę i tu stała już Nysa miał wyjeżdżać, ale Bogdan Borusewicz, jak pamiętam, tak było, to podszedł na, do mikrofonu po, po, po godzinie, czy tam dwóch, i powiedział, że trzeba zarządzić no, reasumpcję głosowania, jak on to nazwał, ponieważ musi być robotnik przywódcą, bo inaczej nastraszył nas, że czołgi wjadą, tak jak w osiemdziesiątym roku. Tak było.
Tak, no, rola Bogdana Borusewicza nieszczęsna, bo byłem przekonany, że on dobrze chciał, tylko że no, jest człowiekiem nieumiejętnym, który, że tak powiem, po części naiwnym może, no tak czy owak przywiązanym do swoich koncepcji, prawda, tak czy owak zrobił wtedy potężny błąd, no bo przecież myśmy wtedy nie wiedzieli, ale, ale wkrótce potem dowiedzieliśmy się, że, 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 że Wałęsa, no to ten kapuś Bolek, prawda, który donosił na, na bardzo wielu swoich kolegów, którzy w strajku brali czynny udział, którzy, którzy tak symbolicznie mówiąc, nieśli go na, na ramionach, prawda, nie wiedząc, że to jest człowiek, który, który mar-, niszczy im, im życie, prawda, i im, ich rodzinom, ich, ich przyjaciołom.
Szydło wyszło z worka. Tutaj jest e, nasz symbol e, strajku, może podejdźmy bliżej, e, a Anna Walentynowicz jej po pierwsze mamy. E, to o nią zaczął się tak naprawdę strajk, bo ją zwolniono z pracy, prawda?
A to jest właśnie...
A potem o niej było cicho, bo ją chcieli całkiem wyeliminować z publiczności.
Ale tutaj mam, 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 mogę powiedzieć o, o pewnej sprawie, która dotyczy Anny Walentynowicz, ale dotyczy Bogdana Borusewicza. Mianowicie, kiedy Bogdan Borusewicz Chyba dwunastego sierpnia przyszedł do, do moich przyjaciół Grzegorza i Tomka Petryckich, grafików, którzy na, na użytek Wolnych Związków Zawodowych robili różne rzeczy, prawda, wcześniej jeszcze od siedemdziesiątego ósmego roku, poprosić, żeby przygotowali takie te plansze informujące o, o celach strajku, to, to, to dał mu listę, na której były żądania finansowe i na końcu tych, wy, wy, na końcu tych, tych y, y, żądań finansowych było u, przywrócenie do pracy Anny Walentynowicz.
Właśnie, dopiero na końcu.
I, i wtedy, wtedy Grzegorz Petrycki mówi, no Bogdan, słuchaj, przecież tu jest jakaś dysproporcja, no są ważniejsze i mniej ważne sprawy, no już te pieniądze, pieniądze oczywiście jesteśmy realistami, trzeba żyć, ale, ale politycznie, no to różnica jest, Anna Walentynowicz, to żądanie powinno być na pierwszym miejscu. I Bogdan Borusewicz mówi wtedy, nie, ty nie znasz robo, roboli, robole to ich interesuje tylko kiełbasa.
Aha. No on był inteligent.
A, a, a Grzegorz, Grzegorz mówi, no dobrze, ale nie znam, że faktycznie nie znam roboli, bo to student Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych.
Aha.
Mówi, ale przecież nawet robole rozumieją, że droga do kiełbasy to prowadzi przez demokrację, prawda?
O, właśnie.
No a rób, rób jak chcesz. I to, i to Grzegorz Petrycki spowodował, że na pierwszym miejscu było żądanie przywrócenia do pracy Anny Walentynowicz.
Zmieniono. Dobra, ja mam takie, jakie masz przesłanie dzisiaj dla ty, na naszego nowego pokolenia, bo teraz my już ma, odchodzimy, że tak powiem, <laughs> jesteśmy w takim wieku dinozaurów, jak to się mówi. Co powiedzieć młodzieży? Co mają robić, żeby, żeby Polska była wolna, suwerenna? O, powiedz do kamery.
Patrzeć władzy na ręce, na pewno, ale współpracować z władzami, to znaczy przyłączyć się do budowania Polski, to znaczy własne interesy, własne, własne powodzenie, edukacja, rozwój, praca, to wszystko ważne, troska o rodzinę to, to niesłychanie ważne, ale, ale, ale dla Polski trzeba pracować również w wymiarze społecznym, trzeba się organizować. Tu nawet nie chodzi o, o, o to, żebym namawiał kogoś do, do jakiejś konkretnej partii czy konkretnej polityki, prawda? Chodzi o zainteresowanie dla spraw publicznych. To, co się tu stało czterdzieści, czterdzieści lat temu, to dlatego, że ci ludzie zbiorowo opowiedzieli się za tym, żeby działać dla, na rzecz Polski. To był wspólny mianownik. Też się bardzo różnili. Też mieli różne poglądy. Jak to wtedy mówią, wierzący, niewierzący, prawda, partyjni, bezpartyjni.
No różnie, różnie są.
Tak, byli tu też partyjni, ale wszyscy, wszyscy uważali, że trzeba wystąpić publicznie, trzeba wystąpić zbiorowo, bo tylko w ten sposób można przekształcać własny kraj. I dzisiaj, jeżeli ktoś ceni niepodległość, ceni wolność, ceni demokrację, to nie, nie może zasiadać w domu, broniąc jej przy, tele, przy telewizorze czy w internecie, tylko musi naprawdę gdzieś znaleźć własne środowisko, własną grupę i tam podjąć działania publiczne.
W internecie pisać. I pisać w internecie. No ja takie działania podjąłem w dziewięćdziesiątym roku, kiedy za, z, z bezrobocie nam strasznie rosło, bo Balcerowicz robił No to co robił. I założyłem Polską Organizację Bezrobotnych. Byłem jej szefem i, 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 i walczyłem. No, ostatnio też w dwa tysiące szóstym roku założyłem Fundację Gospodarczą Bezrobotnym, N G O. No więc to są organizacje, które mogą coś zmieniać wokół siebie i trzeba walczyć i na, na ile można, a nie siedzieć i tylko oglądać telewizję i, i, i się epatować partiami.
Ale dokładnie. Każdy według swoich według swoich umiejętności, według swoich pomysłów, ale, ale każdy powinien się włączyć w życie publiczne. Tak, to jest obowiązek wobec Polski.
I tego wam życzymy. Dziękuję bardzo, kolego.
Dziękuję bardzo. Dobrze, jak, jakie to obejrzę?